Ty rozglądaj się wokół, nie ma nic. Za oknami wszystko znikło, nie ma nic. Nie ma sekund, nie ma godzin, nie ma lat. Jakby ktoś wyłączył z prądu cały świat.
A słowo folk, muzyka folkowa, co dla was znaczy?
Co dla nas znaczy? Tak jak jazz, tak jak rock and roll, tak jak barok, tak jak romantyzm. No i jest to jeden z gatunków muzycznych, w których również Golec uOrkiestra się, że tak powiem, porusza. No i co to dla nas oznacza? No, wiecie, w ogóle, no jeżeli patrzymy na jakąkolwiek tradycję jakiegokolwiek kraju, no to ważne jest to, żeby podkreślać to, skąd się jest, jakieś, nie wiem, dbać o te własne korzenie. Wydaje mi się, że to jest ważna rzecz, no.
A macie okazję wyjść na festyn, na jakieś dożynki, tak po prostu jako widzowie, jako słuchacze, a nie tylko grać? Zdarzyło wam się ostatnio?
No mało mamy czasu na tego typu wyjścia, no ale czasami, jeżeli już gdzieś jesteśmy, a jest taka, że tak powiem, uroczystość, no to jak najbardziej korzystamy z uroku, prawda, tych pięknych, że tak powiem, spotkań, prawda, czy to dożynki, bo tam też jakby kwestia zbierania, prawda, zboża i tak dalej, jakby święto
rolników.
Rolników, krótko mówiąc, tak.
Gazdów.
Aż przypadkiem w jedną przepadnie wpadając w me ramiona, tak bardzo, bardzo kocham ją, że w nocy, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię, kombinując, jak być z nią.
I teraz Łukasz pośpiewa.
I taki teraz problem, że w chałupie kiedy Zuśka śpią, i ja nie śpię, kombinując, jak być z nią. I znowu na trąbie Jakub Jura.
Panie dyrektor, jak w połowie Dni Nysy ocenia Pani imprezę?
No nie jest to połowa, dla mnie jest to początek, bo wczorajszy dzień jest spisany totalnie na straty. No oprócz huraganu Wiktor, który miał do nas dotrzeć i nie dotarł, spotkały nas wszystkie pozostałe nieszczęścia, czyli niskie temperatury, ulewy. Więc zaczynamy właściwie teraz, bo teraz przestało padać na dobre, robi się troszeczkę cieplej, jest fajniej. No i przed nami gwiazda sobotnia, największa, Kult. Mam nadzieję, że teraz dopiero właśnie Nysanie zaczną wychodzić z domów, no i przychodzić do nas na stadion. Także dla nas to jest początek.
A jak przewiduje Pani pogodę?
Tylko wyłącznie ku lepszemu. Jestem optymistką. Od tej chwili właśnie zaczyna się robić coraz cieplej, coraz fajniej. Jutro ma być fantastycznie, zresztą sprawdzałam prognozę pogody. Jutro ma być słońce, ciepło, no i jutro będziemy nadrabiać straty.
Dziękuję.
Dziękuję.
Around me, around me. Nysa, Nysa, say ho. We got no money, we broke. Nysa, Nysa, say ho. We got no money, we broke. Nysa, Nysa, say ho. We got no money, we broke. Nysa, Nysa, say ho, ho. We got no money, we broke, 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 broke. Cash rules everything around me, around me. Cash rules everything around me, around me.
A co dzisiaj? Bo są zmiany w programie.
No tak, wiadomo, na każdym festiwalu prawie albo bardzo często dochodzi, że artyści nie dojeżdżają, co się staje. Dlatego też u nas coś takiego się wydarzyło. Randy Katana miał występ wczoraj w Barcelonie i z przyczyn losowych nie dotrze tutaj do nas. Wiem, że jakieś tam były problemy z przelotem, jak to jest do końca, tak naprawdę nie wiem. Za chwilę kolega z NDT przyjedzie, będziemy tutaj więcej rozmawiać o tej sytuacji, ale tak czy owak chłopak nie dojedzie.
A co w programie? Co w to miejsce?
Myślę, że i tak będzie ciekawie, dlatego że sama marka Sunrise Festival i Before, który zorganizowaliśmy tutaj podczas Dni Nysy, no to jest coś, co warto przeżyć nawet i tutaj u nas na stadionie. Atmosfera jest fajna, wszystko dopisuje, wszystko jest zrobione pod profesjonalną imprezę, fajne nagłośnienie, otoczenie, jak widzimy, coraz więcej ludzi przychodzi.
No ludzie stęsknieni, jednak wczoraj nie było czegoś.
Czegoś No zabrakło, chociaż nie do końca to tak, że to nie wypaliło, nie wyszło tak, jak żeśmy chcieli.
Zabrakło.
Uważam, że powinno być trochę lepiej. No zobaczymy.
Jak było dołączyć do zespołu, który już był zgrany, który już był sławny i tak dalej, i tak dalej?
No wiesz co, no, ja się z kolegami z Kultu znałem już od wielu lat, bo grałem od 94 roku z Kazikiem na żywo, więc mieliśmy tą samą kanciapę, znaliśmy się w zasadzie dobrze, czy tam lepiej, czy bardziej, czy mniej. Ze Szczotą znałem się bardzo dobrze. No, widzisz, no, Bóg dla mnie pisze taką historię każdemu z nas, że no, tak się te historie układają, nie? Jeden umiera, drugi gdzieś tam, wiesz, przychodzi. No tak jak historia Stopy, który umarł niedawno, nie? To jest...
No właśnie. Młody człowiek.
Wiesz, to granie w Kulcie dla mnie jest od wielu lat jakby czymś, co w jakimś sensie muzycznie i mentalnie ratuje mnie przed tym, czym kiedyś byłem skażony, nie? Czyli tym całym, kurne, no może nie prostactwem heavy metalu, ale tą taką beznadzieją, otoczką, tą taką beznadzieją jakiejkolwiek ideologii jakiejś takiej, wiesz, nie wiem, społecznej, ludzkiej, nie?
Otoczką.
Bo tam teksty, no to albo dotyczyły jakichś demonicznych historii, albo były już kompletnie o niczym, nie? O jakimś tam, kurde, kruku latającym.
Czujecie, że się rozwijacie cały czas?
Wiesz co, no, w jakimś sensie się rozwijamy, bo chociaż
Jak to Czy konstans po prostu, że idziemy dalej tą samą drogą?
to jest trudne, nie? Jak widzisz i słuchasz tych płyt wszystkich starych zespołów, to tak w wielu wypadkach niestety najlepsze płyty mają już za sobą, nie? I to jest, to tak jak, nie wiem, obserwuję niektórych aktorów, których kiedyś uważałem za świetnych i byli naprawdę genialni. Dzisiaj, kurczę, patrzysz na ich grę i mówisz, kurde,
Z czym do ludzi, tak?
jakby w ogóle nie oni, nie? I może to jest, wiesz, to jest nieuniknione, nie? W pewnym sensie, ale to, że gramy cały czas koncerty, że gdzieś tam jakieś kolejne płyty przychodzą. Myślę, że takim jakimś ratunkiem czy sposobem na pójście w trochę inną stronę to była ta płyta Unplugged, nie? Dla nas bardzo trudne przedsięwzięcie, bo nie jesteśmy Wiesz, z jakimiś tam sidemanami, czy... Tylko jesteśmy grupą ludzi, którzy gdzieś, mam nadzieję, się wspólnie uzupełniają. I to No, jest ciężko się przestawić, nie?
Ciężko było?
Tak, to nowe aranżacje właściwie do
Nowe aranżacje, ale też w sensie czysto fizycznym granie na zupełnie innych instrumentach, nie? Jeszcze gorzej było się przestawić po trasie, którą graliśmy tam kilkanaście koncertów Unplugged i później zagrać gdzieś w międzyczasie jeden rockowy koncert, nie? To była masakra, nie?
W połowie, jak to wygląda od kuchni?
Nie będę narzekał na pogodę, ponieważ na pewno wszyscy już o tym powiedzieli.
Dokładnie.
Zbyt wiele.
A niektórzy odczuli.
Powiem tak, jest bezpiecznie. Odpukać nikogo nie poraził prąd. Nikt się nie urwał z karuzeli i no, takie jest nasze zadanie i oby tak dalej.
A jakie pomysły na przyszły rok? Czy już coś się pojawiło nowego?
Lepszą pogodę i samoloty rozganiające chmury. Zamówimy z samej Moskwy. O, tam podobno znają taką technologię.
Życzymy tego. Mamy.
Wczoraj, wczoraj nie liczy się, bo wczoraj, bo wczoraj.